No tutaj to wyraźnie widać mnie. To znaczy w tle, ale wyraźnie. A to jest pół zdjęcia właściwie, ale to ważniejsze, bo to ze mną jest. No tutaj to wyraźnie widać mnie. Patrzę na te zdjęcia i kiedy wracam do rzeczywistości, kiedy jakby żegnam się z tymi wspomnieniami, wtedy gdzieś jakiś coś się ze mną dzieje, jakiś smutno mi się zaczyna robić, że gdzieś to minęło bezpowrotnie, że już nie wrócę do tego i tak dalej. No to w tym sensie tak, że no, nie żałuję, bo nie żałuję to, co się zadziało w moim życiu, to tak się miało zadziać i nie żałuję tego, że tak się stało, nie inaczej. Natomiast niektóre wspomnienia to są takie, że chętnie jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz przeżył. To jest ważne dla mnie, bo no, gdzieś tam fajnie spędzam te chwile, nie? Ja wiem, jak to nazwać, taki psychologiczny relaks, coś takiego. Uciekają te myśli takie negatywne bardzo, natomiast gdzieś tam zaczynam wspominać o tych fajnych rzeczach i no i wtedy lepiej się czuję, po prostu samopoczucie lepsze jest. Całym sercem jestem z tym parkiem. Ja teraz widzę, jak on się zmienił. Wtedy jakoś tak on się zmieniał powoli, ja nie zauważałem tego. A teraz w jakimś czasie widzę, on się powiększył. Kiedyś ławki nie były przytwierdzone tak jak teraz na stałe. Można było je przenosić i to było dla nas fajnie, bo jeżeli chcieliśmy się spotkać w większym gronie, tam 20 albo i więcej czasami, no to łączyliśmy te ławki jakoś w kółeczko i tak dalej, także to było dla nas fajne. No, niekoniecznie dla pracowników tego parku, bo byli tacy, ganiali nas zresztą <laughs> bardzo często. A to też była jedna jakby z rozgrywek.
Muzeum Przyrodnicze. Kiedyś to było dla nas taką, jakby, ja wiem, ostoją, bazą i tak dalej, bo tak siedzieliśmy w tym parku, ale w momencie, kiedy było ładnie, to fajnie, ale jak zaczęło kropić czy coś takiego, no to dobrze było schronić się gdzieś, no i najczęściej tam chodziliśmy. Zresztą ten personel nasz dobrze znał, my tam nie za bardzo nie rozrabialiśmy, także godzili się na to, żebyśmy tam sobie wchodzili. Można było spędzić pół dnia tam i tego. A eksponaty to ja pamiętam do tej pory. Hipopotam to ten nasz łódzki hipopotam, Lusia się nazywał. Pamiętam doskonale, a to chyba były, ja wiem, 50., 60. lata, kiedy ta Lusia umarła ze starości, no i wypchali i jest tutaj. Podejrzewam, że jest do tej pory. To muzeum to się rozbudowało. Kiedyś to był jeden stary budynek, gdzieś tam z boku jakieś dwie takie kamieniczki, tam była administracja, bodajże, czy jakieś biura, czy coś takiego. I to wszystko. To właśnie był mój dom. Znaczy kamienica nadal stoi i dzięki Bogu, że stoi, bo gdzieś jakoś mi tak przyjemnie przejść i zahaczyć wzrokiem o tą chałupkę i pomyśleć sobie o tym swoim dzieciństwie, o tym parku, bo w tej chwili jest wyburzony, był taras, olbrzymi taras. Normalnie rowerem można było jeździć. Wystawialiśmy łóżka, bo jedynie tylko jak nasz deszcz zastał, to mieliśmy przerwę w spaniu, bo musieliśmy wszystko chować z powrotem do tego, ale to też było to fajna przygoda. Nie było latarni, było drzewko. Drzewko, po którym się wchodziło i schodziło, nie? Dochodziło do tego, że robiliśmy konkursy, kto prędzej wejdzie i zejdzie z tego drzewa. No ja oczywiście biłem rekordy, bo to było moje drzewo. Balkon wychodził na czarny plac, tam były drzewa i tam była masa gniazd wron. Skąd ta nazwa właśnie Czarny Plac? Trochę tej zieleni było. Natomiast wszędzie na równinie to był żwirem wysypane, było na czarno. Bo tam grywaliśmy w piłkę. Piłka nożna, piłka ręczna, siatkówka. Mieliśmy nawet mocnych zawodników. Nie wiem, jeden z nich nie żyje, on był najlepszy. Nie było dla niego kozaków. Ale aha, jeszcze jedno, <laughs> może trochę odskoczę od tematu, ale tą historię z tym najlepszym naszym, bo mieliśmy najlepszego i najśmieszniejszego, ale to był zupełnie inny chłopaczek, który Nie wiem, on nie poszedł do wojska dlatego, bo miał niedowagę. Był taki szczuplutki. Tam taki dosyć duży kamień leżał. W tej chwili to go nie widzę. On tam gdzieś, ja wiem, gdzieś 70-80 kilo ważył ten kamień. No a ten najśmieszniejszy kolega często bardzo lubi zresztą udawać Indianina. W ogóle to wodza Apaczów zresztą. <laughs> On teraz powie wódz Apaczów: kto ten kamień podniesie, dostanie nagrodę. No i oczywiście ten najsilniejszy, najsprytniejszy pierwszy się rzucił na ten kamień. On chyba z godzinę czasu się z nim szarpał, mordował. Koszulę miał tą całą <laughs> potarganą, wszystko, i aż krew leciała mu z klaty, ale podniósł ten kamień. Rzeczywiście on go podniósł, oczywiście na wysokość klatki piersiowej, bo tak mniej więcej no, tyle wymagało, żeby podnieść. I tak stanął przed tym kolegą, taki dumny i ważny, popatrz, mam go, podniosłem. On mówi, wódz Apaczów Winnetou daje ci go na zawsze. Tutaj, gdzie jest obecnie plac zabaw, no to w ogóle to był mur, ogrodzony murem, takim, no z cegły mur, taki solidny. No i za tym murem była wielka tajemnica, bo tam były drzewa owocowe, tam były jabłka, tam były gruszki, nawet orzechy laskowe, o ile sobie dobrze przypominam. W każdym razie tam też bywaliśmy bardzo często, no bo jak już nie było gdzie, no to się poszło, a ktoś tam, komu się pić zachciało, komu się jeść zachciało, no to idziemy na jabłka i już, no. Ten sad Jezuszków, no to mówiliśmy Jezuszków, bo to Jezu, no Świętego Krzyża, czyli no, ci, no, Jezuskowie, no. No kiedyś tak złapał nas jakiś tam kościelny, wiesz, czy to jest sad? Ja mówię, no wiem, no czy Jezusków. <laughs> Za placem zabaw z kolei był już ogrodzone i tam był kinoteatr letni, wszędy ławki i tak dalej, siadało się i tego. Tam masę, bardzo, bardzo dużo przygód i to takich różnych, bo i bardzo komicznych, i bardzo, może nie dramatycznych, ale takich no, trochę, no tam dreszcze przechodziły przez kark. To byłoby <laughs> ujmą, żebyśmy mieli płacić za bilety. Tam tylko płotek niewielki grodził nas od tego. Niektóre filmy pamiętam z tytułami.
Miałem takie jedne od brata buty, takie duże przemysłowe buty, na takiej podeszwie, takiej bardzo, bardzo śliskiej, bardziej ślisko jak narta. Uch, jakie to było fajne. Ja tylko te buty zakładam dwie, trzy pary skarpet, bo trochę za duże były. No i przełaziłem. No to zanim przyszedłem do tego parku, bo przecież zimą nie przełaziłem przez ten, po tym drzewie, bo to trochę, no, zaśnieżone zresztą. Rodzice by mi nie pozwolili balkonu otwierać, nie? Na taką pogodę. No tak przechodziłem, to 7 razy runąłem, bo <laughs> przecież takie śliskie miałem. Ale tutaj później to wirtuoz. Najlepszy na całej górce. Bo to jest drzewo historyczne tak naprawdę, bo to ja nie wiem ile miałem lat, 17, 18, nie wiem, no ja może nawet mniej, bo i tu na tym drzewie ja miałem taką dziewczynę, w której się bardzo kochałem. Ona też twierdziła, że mnie kocha. No i w związku z tym utrwaliliśmy na drzewie swoje inicjały KJ, czyli Krystyna i Janusz. Te inicjały KJ do tej pory są na tym drzewie. Także to już minęło, ja wiem, z 50 lat chyba, jak nie więcej. Bardzo przyjemne wspomnienia są związane z tym drzewem. I to się wchodziło na sam czubek i później się zjeżdżało po tych gałęziach. To tak jak po linie tak się zjeżdżało, jak jacyś marynarze, <laughs> którzy tam z tych masztów tak zjeżdżali na linach, to my też tak sobie zjeżdżaliśmy. To było fajne. Wszystkie wspomnienia to gdzieś jakoś mnie poruszają bardzo. Bardzo mnie poruszają. Po 16 lat mieliśmy, to był akurat taka moda na chłopiec z gitarą. Wszyscy graliśmy na gitarach. Na Moniuszki tam jest ten cech, Izba Rzemieślnicza. Mieli wszystko, gitary elektryczne, wzmacniacze, perkusje, tego, tylko nie mieli ludzie do grania. No to tam poszliśmy grać i graliśmy. I było fajnie, bo tam trenowaliśmy rzeczywiście, ale głównie to później przychodziliśmy do mnie na taras, rozstawialiśmy sprzęt, a bawili się wszyscy na Czarnym Placu. No było coś pięknego.
Dom Wschodzącego Słońca. My to graliśmy. No właściwie to wtedy, w tym okresie, to każdy jeden z uczących się to zaczynał od tego utworu. Każdy taki wieczór czy spotkanie takie to się zaczynało tym utworem i się kończyło. Mi się przypomniała jedna taka przygoda i to czarny humor. W kościele jezuitów. Tam jest także trumna, nie? Jest tam w bocznej nawie wystawiona i ona cały czas tam jest. No to mieliśmy już tak po 16-18 lat. Robimy pogrzeb, dobra. Wzięliśmy tą trumnę, wykradliśmy. No i tego Stasia, tego kolegę wrzuciliśmy do trumny na ramiona. I jeden tam chłopak z dwóch patyków jakiś krzyż sobie zbił. Normalny, autentyczny pogrzeb. On szedł pierwszy, gromadka ludzi za nim, auta zjeżdżały na bok. My środkiem jezdni szliśmy i doszliśmy tu Rokitnickiego, a Piłsudskiego w tej chwili, no wtedy to była główna, tam był bar. No i tam postanowiliśmy odprawić mszę. Rozstawiliśmy się, tak mieliśmy się tam już, był jeden, który miał tam te całe ceremonie i tak dalej, ale jeden krzyknął: dzielnicowy! I wszystko stamtąd trumna otwiera się i nieboszczyk tak samo. Teraz niedawno rozmawiałem z siostrą. Ja mówię mu, on mówi, no co, no park jak park, jak każdy. Ja mówię, no nie jak każdy, bo to jest park Sienkiewicza, to jest mój park, nie jak każdy. Mówi, no zakochany. <laughs> Tak się próbowała zakpić sobie z tego, ja mówię, no żebyś wiedziała, że kocham ten park, bo on jest mój.